Sercem otwartym na cały świat, święty Józefie Sebastianie, przybądź na pomoc i ratuj nas, niech Bożą mocą ład się stanie.
Czcigodna Matko Generalna Sióstr Sercanek wraz z wszystkimi siostrami, kochani współbracia w kapłańskiej posłudze, umiłowani siostry i bracia w Chrystusie Panu. Wspierając się na pastorale świętego Józefa Sebastiana Pelczara, ufam, że tworzymy w tej chwili wspaniały obraz obcowania świętych, co jest wielką troską i wielkim życzeniem samego Pana Jezusa Chrystusa. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali i abyśmy wszyscy razem, bez względu na to, co czynimy, na jakim odcinku pracy posługujemy, budowali Królestwo Boże. To jest nasze dzisiejsze przynaglenie, które tak wierzymy i tak mocno ufamy, że jest także marzeniem patrona dnia dzisiejszego, patrona Zgromadzenia Sióstr Sercanek, sióstr służebnic Najświętszego Serca Pana Jezusa. I w to pragniemy włożyć także całą naszą uczciwość i całą naszą miłość, jaką wyrażamy na tyle sposobów wśród nas. Święty Józef Sebastian Pelczar z pewnością jest wam dobrze znany. Wszystkie szczegóły dzisiaj dzięki jego nie, nieprawdopodobnej pracowitości, jego zapiskom autobiograficznym, jego korespondencji, jego mądrym dziełom, którymi zapełnił nasze biblioteki, wiemy o nim bardzo dużo. I równocześnie potrafimy bardzo dokładnie odczytać jego zamysły jeszcze wtedy w Galicji, w austriackim zaborze, aby potem dotrzeć do tego momentu, w którym rozbłyśnie niepodległa znowu Rzeczpospolita Polska, w której on jeszcze zabierał głos, aby przekazać, jak w testamencie, swoje wielkie doświadczenia. Jestem przekonany, że będąc w Przemyślu, rozważalibyśmy jego posługę pasterską w tej diecezji. Gdybyśmy teraz przemawiali na Wawelu, byśmy na pewno się odnieśli do jego bardzo obfitej, bardzo owocnej pracy jako profesora, dziekana Wydziału Teologicznego i rektora Uniwersytetu Jagiellońskiego. Gdybyśmy byli teraz w Rzymie, w Instytucie Polskim na Via Pietro Cavallini, rozważalibyśmy jego udział w tym przybliżaniu Polski, jej spraw, jej kłopotów, ale także i jej radości razem z majestatem następcy świętego Piotra. I tak moglibyśmy, moi kochani, przechodzić przez te wszystkie etapy pokazujące, jak bardzo dojrzałym było życie naszego patrona, przed którym dzisiaj chylimy głęboko nasze czoła. Ale tutaj, w tym miejscu, z pewnością oczy nasze biegną do szczególnego jego dzieła, którym jest Zgromadzenie Sióstr Służebnic Najświętszego Serca Pana Jezusa. I pozwólcie, kochani, że odwołam się do jego pięknego tekstu, w którym bardzo spokojnie, bez emfazy, bez jakiegoś bardzo emocjonalnego wpisu pisze o tym, co dla dobrego Boga przez powołanie takiego zgromadzenia trzeba jednak dokonać, by uzupełnić to, czego nam może jako Kościołowi brakuje i co jeszcze pokazuje, ile jest do zrobienia. Pisał tak. Przy końcu roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego przekonałem się, że najlepiej będzie, jeśli w, Galile- w Galicji powstanie osobne zgromadzenie zakonne, które by się opiekowało sługami i pielęgnowało chorych po domach, bo tej pracy nie podejmowały dotąd zakonnice. W tej myśli ułożyłem ustawy, uzyskałem pozwolenie kardynała Dunajewskiego, kupiłem za własne i pożyczone pieniądze dom przy ulicy Świętego Krzyża dziesięć i napisałem do ojca Honorata, by formujące się zgromadzenie służebnic Serca Jezusowego, bo taką nazwę mu dałem, połączyć ze zgromadzeniem tajnym sług Jezusa w Królestwie kongresowym. Rzeczywiście za zgodą ojca Honorata przybyła w kwietniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego do Krakowa matka Leonia Motylowska z drugą siostrą, by objąć zarząd naczelny. Ponieważ jednak była niezadowoloną z tej zmiany i inne wyłoniły się trudności, przeto napisałem znowu do ojca Honorata, by ją odwołał. Sam zaś postanowiłem założyć samoistne i odrębne zgromadzenie, na co kardynał Dunajewski chętnie się zgodził. Niech mi Bóg przebaczy tę śmiałość, bo dotąd założycielami zakonów byli ludzie święci, ale, do mnie trochę, ale to mnie trochę wymawia, że w okolicznościach dziwnie się układających widziałem wskazówkę woli Bożej. Liczący w tym momencie, kiedy to pisał, pięćdziesięciojednoletni Józef Sebastian Pelczar, jeszcze nie biskup, ale kapłan bardzo gorliwy, profesor i rektor szacownego Uniwersytetu Jagiellońskiego, zdecydował się na taki krok. Myślę, że jesteśmy wszyscy przekonani, że do tego kroku zbliżał się przez dłuższy czas. To nie jest wypływ tylko jednej chwili, jakiegoś humoru, jakiegoś przypływu idei wielkiej. To jest na pewno bardzo dojrzały projekt, przez który on sam widział w pierwszym rzędzie wzmocnienie Kościoła, jego posłannictwa do wszystkich ludzi, zwłaszcza w tych dziedzinach, które jeszcze może nie w pełni się rozwinęły i nie w pełni dotarły do wszystkich, zwłaszcza tych najbardziej i pokrzywdzonych, i schorowanych, i nie potrafiących sobie w życiu poradzić. Ale przez to ujawnił się ważny charyzmat, który wzbogacił, przez który wzbogacił on, Józef Sebastian, Kościół Święty. Dokładnie to tak jakby echo tego, o czym święty Paweł pisał do mieszkańców Efezu, miasta bardzo bogatego, miasta, które na wybrzeżu Azji Mniejszej pełniło ogromnie ważną rolę na wschodzie Imperium Rzymskiego. Do tamtych mieszkańców, którym w większości niczego nie brakowało, którzy byli nawet dość dobrze obeznani z nauką, z wieloma poglądami, z filozofią. Do tamtego miasta i do tamtych mieszkańców Efezu pisał: każdemu z nas została dana łaska według miary daru Chrystusowego. On też ustanowił jednych apostołami, innych prorokami, innych ewangelistami, innych pasterzami i nauczycielami, aby przysposobili świętych do wykonywania posługi dla budowania ciała Chrystusowego, aż dojdziemy wszyscy razem do jedności wiary i pełnego poznania Syna Bożego, do człowieka doskonałego, do miary wielkości pełni Chrystusa.
Myślę, moi drodzy, że takie słowo apostoła narodów, który na początku swego życia nie rozumiał absolutnie Chrystusa, mało tego, nie doceniał Jego posłannictwa i Jego obecności w tamtym świecie. Jeszcze mało tego, prześladował tych, którzy się przyznawali do tej drogi. I on za natchnieniem tej wielkiej łaski, którą, jak wiemy, pod Damaszkiem doświadczył, potrafi tak głęboko myśleć o wspólnocie, której początki dał sam Jezus Chrystus, Zbawiciel świata. I pokazuje bardzo wyraźnie, jak w społeczeństwie różnimy się, jak każdy z nas ma swoje indywidualne drogi, indywidualne swoje zamiłowania, plany, nawet talenty. Jak to wszystko może się składać, by zbudować jedno ciało, którym będzie Kościół Święty. I życie świętego Józefa Sebastiana ukazuje to w sposób niemal doskonały. Tak jakby rzeczywiście patrzał bardzo daleko, mając przed oczyma to wielkie błogosławieństwo, jakie święty Paweł apostoł dał swojemu młodemu Kościołowi. I to nie w Jerozolimie, gdzie były początki, nawet nie w Galilei, gdzie więcej swobody mogło być, ale dał to na ziemi zupełnie dotychczas dalekiej od objawienia się mesjańskiego Zbawiciela i jego misji dla dobra całego świata. I my w tym uczestniczymy. I święty Józef Sebastian to bardzo dobrze rozumiał. I my możemy oczywiście dzisiaj prowadzić bardzo długi dyskurs, czy pamiętając o tym, mając przed oczyma to wielkie, wspaniałe dziedzictwo, jakie nam pozostawił ten święty patron dzisiaj czczony w Kościele Świętym, czy może istnieć coś, coś bardziej wyraźnie sformułowane dla budowania jedności ciała, którym jest Kościół, ciała samego Zbawiciela, którym jest Kościół, a my jesteśmy Kościołem. I to jest głęboka myśl, którą trzeba z pokorą przyjąć i nie udawać, że to my dopiero jesteśmy mądrzy. To mądrym był Pan, który dał natchnienie i który tak pokierował losami i Pawła, i Szawła kiedyś, który stał się Pawłem i przez dwadzieścia wieków prowadził Kościół Święty poprzez różne charyzmaty, które wzbudzał. Tak samo jest, tak samo było za czasów Józefa Sebastiana i powiedzmy tak samo jest i dzisiaj, w sto lat po jego odejściu z tej naszej ziemi. I zadajemy sobie pytanie, Że przecież czy tak można wszyściuteńko na tej ziemi potraktować jako tylko zwykłą wiadomość? Z głębi serca powinniśmy jednak umieć ciągle powiedzieć: Panie Boże, o wielu rzeczach wiemy. Przeczytaliśmy już i Ewangelię, przeczytaliśmy listy świętego Pawła, przeczytaliśmy bardzo wiele natchnionych ksiąg Starego Przymierza i to nam powinno wystarczyć. A Pan powie: nie, to jest za mało, żeby tylko przeczytać i wiedzieć. Trzeba równocześnie bardzo mocno w sobie obudzić to, czym właśnie obfitował święty Józef Sebastian. Trzeba zrozumieć, że w każdym czasie, w każdym środowisku i w każdym sercu budzi się przede wszystkim ta wzajemna między Bogiem i człowiekiem więź, której znakiem będzie chęć współpracy razem z Nim. Bo nie wystarczy, powiedzmy sobie szczerze, tylko usiąść i powiedzieć: Panie Boże, daj, żeby było dobrze, żeby było wygodnie, żebyśmy nie cierpieli, żebyśmy nie musieli się za wiele trudzić, by zabezpieczyć wszystkie nasze potrzeby. Bo Pan powie: trwajcie w mojej miłości i jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Te słowa pełne natchnienia Bożego słyszymy bardzo często. Myślę, że każdy z nas by to potrafił wydobyć ze swojej pamięci, czyli wiemy o tym. Ale czy potrafimy ten następny krok uczynić? Panie Boże, jednych ustanowiłeś apostołami, innych jeszcze wspaniałymi nauczycielami, innych pasterzami, innych jeszcze na tylu innych odcinkach pracy dla dobra człowieka i dla dobra Twojego ciała, którym jest Kościół. Bardzo to pouczające, moi drodzy. I przeżywając, wydobywając z pamięci już sto lat, które minęły od śmierci Józefa Sebastiana Pelczara, zastanawiamy się, czy postąpiliśmy coś do przodu. Czy społeczeństwo nasze jest bogatsze, mądrzejsze od tego pokolenia, któremu przewodniczył święty biskup Przemyski, kiedyś profesor, kiedyś dziekan wydziału na Uniwersytecie Sławnym Jagiellońskim. Można by się nad tym bardzo mocno zastanawiać. Dzisiaj oczywiście przede wszystkim w centrum naszego rozważania są siostry, siostry sercanki, które zakotwiczone są w tym charyzmacie, które On im dał. Tyle czasu poświęcił dla nich, tyle cierpliwości, tyle równocześnie modlitwy i tyle także, powiedzmy sobie szczerze, różnego rodzaju zakoli, które się tworzyły, nie zawsze znajdując najlepsze rozwiązanie. Trzeba było, i on tego dokonał, bardzo często zaufać jeszcze bardziej Bogu niż sobie samemu. Jeszcze bardziej ufać w siłę tego, co w sercu może się stać, jeżeli będziemy związani z Chrystusem i Jego łaską. I tak to piękne dzieło się rozwija. I myślę, że siostry dzisiaj są chyba szczególnie wdzięczne za to, że to dzieło formalnie zaistniałe w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a więc sto trzydzieści lat temu, że jest dziełem, które warto pokazać i do, za które nie tylko trzeba być dumnym, ale trzeba być w pokorze zawsze gotowym: Panie Boże, jeżeli o coś mogę prosić, to o to bym miała, a my wszyscy razem w Kościele Świętym byśmy mieli siłę do realizowania Twojej świętej woli. Trwajcie w miłości mojej przez tyle możliwych dzieł do spełnienia. Sam Józef Sebastian z tej jego bogatej spuścizny już za życia był postrzegany jako wybitny hierarcha, patriota i wierny syn Kościoła. W każdym odcinku swojego zaangażowania, w każdym momencie dawania z siebie odpowiedzi na, dla Pana, by trwać w miłości Boga samego na różnych etapach swojego życia, że to jest rzecz najpiękniejsza, jaką można z siebie ofiarować. Czcigodne drogie siostry, i dzisiaj wypada po raz chyba kolejny w to piękne święto zachęcić was i równocześnie gorąco prosić. Ceńcie sobie ten mistyczny związek ze swoim założycielem i orędownikiem u Boga. Ileż my wszyscy, nie tylko wy, ale my także doceniamy i dostrzegamy bogactwo Jego pomocy udzielanej nam. Jako kraj, jako poszczególne diecezje, ale przede wszystkim jako Kościół Święty na naszych ziemiach. I wiemy, i z pewnością każdy z nas dzisiaj przyszedł z takim ładunkiem refleksji, że aktualna sytuacja Kościoła w naszej ojczyźnie jest bardzo, a bardzo podobna do tej sprzed stu lat, do tej sprzed stu trzydziestu lat, której doświadczał dzisiejszy święty patron. To wszystko prowadzi nas na pewno i powinno do uznania naszych słabości i narodu, i każdego z nas osobna. Ogarniając tę ufność, jaką reprezentował święty Pelczar, musimy bardzo pamiętać, że wszystko, co czynił, czynił dla dobra i pożytku ludzi. To jest rękojmia także i powodzenia naszych błagań.
Bo myślę, moi kochani, że jest nad czym się pochylić. Bo przecież wiele jest problemów nierozwiązanych w nas. I to znowu w naszych indywidualnych sercach, jak i w sercach całego narodu. Można by o tym bardzo długo mówić. Wśród nich, wśród tych świętych patronów, na których się opieramy, których o wstawiennictwo i umocnienie nas dzisiaj prosimy. Wiemy, że autentycznym światłem rozbłysła, rozbłyska ten podkarpacki i krakowski z wyboru człowiek Kościoła, który wyszedł z chłopskiej, ale z zdrowej religijnie wspólnoty, by w Przemyślu, w Krakowie, w Rzymie i na dziesiątkach innych miejsc, gdzie posługiwał, gdzie przepowiadał Boże Słowo, gdzie także działał dla wzmocnienia tych charyzmatów, które za świętym Pawłem wszędzie dostrzegał do zrealizowania, tam prosił o dobre natchnienia i o ten dar determinacji, by się nigdy nie wycofać z budowania na silnym fundamencie wiary. Tych cnót, mówię to całkiem szczerze, życzę wam, kochane siostry, ale życzę też wszystkim nam tu zgromadzonym i kapłanom sprawującym tę świąteczną dzisiejszą Eucharystię i wam, kochani siostry i bracia, żyjący w tak zwanym świecie, ale przecież wspierający nas i wspierający Kościół Święty. Niech to będzie także i nasz wkład w budowanie tej nowej cywilizacji, o którą tak zabiegał święty Józef Sebastian, a za nim tylu innych, ale wszystko się bierze od tego słowa, które nad Jeziorem Galilejskim, na terenie nawet Samarii, na terenie Judei rozbłyskało. Trwajcie w miłości mojej. Jeżeli tak będziecie postępowali, zawsze znajdziemy najlepsze wyjście dla każdego z nas. Ceńmy to sobie, moi kochani, i prośmy dobrego Pana, niech tak się stanie. Amen.